Cześć, jak się macie? ANDZIKS z tej strony. Witam w kolejnym odcinku Horizon Forbidden West i w kolejnym odcinku Napad Maszyn. To jest dla wprawionych, czyli to już będzie trudniejsza rozgrywka. Strzałodłoń u Tenaktów.
Nie martw się o moją lojalność, ale musisz przyznać, że to robi wrażenie.
Przyszłaś pograć? Działaj.
Może pójdziemy w stronę skalistą.
Dobra, teraz ja. Twoja kolej.
Okej, w tej chwili nie jest źle.
Co tu zrobić?
Okej, on może tu się ruszyć aż. Nie za bardzo mam gdzie.
Dobra, teraz ja. W twoje ręce. Moja kolej.
No.
I teraz ty.
A, ale straciłeś 2 punkty życia. <laughs> Hehe. Trzeba sprawdzać za każdym razem, jak daleko mogą dojść. Ten pan może mnie tu sięgnąć.
I teraz ty.
Nic. Musimy załatwić go.
Jedna padła.
Aczkolwiek mogę stracić tą jednostkę teraz.
Au.
Jedna padła.
No nie. Dobra, tamten to zginie zaraz. A, ty sięgniesz tam, to dobrze. W takim razie ja tu. Nie wiem, czy tylko to było warte świeczek, ale...
Kolejna spada z planszy.
Tak, jest remis, ale to nie jest fajne.
Co by tu zrobić? Tę już odłożymy. Działaj. I w ten sposób wygrywasz. Gratuluję.
No, myślałem, że się nie uda. Ciężka, ciężka była nawet walka, można powiedzieć. Trzeba było się wykazać trochę. Dobra, to teraz druga plansza. Może będzie łatwiej.
Zacznijmy. Twój ruch.
Świetnie.
Co tu zrobić? Twoja kolej.
Na razie to tylko... Okej, tutaj mogę się ruszyć na zielone pole, koło nich. Tak. I ty tutaj. No będzie musiał w końcu zaatakować, albo ja jego, nie?
W twoje ręce.
To na razie tak. Okej, czyli w takim razie tego pionka musimy odsunąć.
Dobra, teraz ja. Twoja kolej.
Musimy kombinować, patrzeć, gdzie on się może ruszyć. Chyba tak? A ty tu?
Moja kolej.
Okej.
I teraz ty.
No i teraz będziemy musieli go zaatakować albo się wycofać, ale w tym momencie już mnie sięga. Co? Jeśli zrobię przeciążenie? A jak?
I po tej maszynie.
No jasne, niszczyciela się trzeba pozbyć. A reszta chyba powinna być łatwiejsza.
Co by tu zrobić?
No. Załatwi mi go?
I spadaj z planszy.
Tak. Okej.
Co tu zrobić?
No próbuj. Haha. Nie będzie ryzykował ataku w górach.
Twoje ręce.
Ten pan jest tutaj, okej. Ten pan jest tak. Jedynie ten pan nam zagraża, ale jesteśmy na górce i mamy większy atak. O, i teraz się ruszymy na te dwa pola po skosie. Znaczy tu obok i tu chyba, tak?
Co by tu zrobić? Twój ruch.
Tutaj. Obróć.
Kolejna spada z planszy.
Pięknie, nie? A teraz nie wiem, czy zaatakować go.
Działaj.
Pięknie, nie? Ale załatwmy go.
No i przegrałem. Zasłużyłaś.
No. Bierzemy ten sam zestaw.
Zobaczmy, na co cię stać. Moja kolej.
Au! Okej.
Działaj.
Ale... Załatw go.
Tę już odłożymy.
Zasłużył. Załatwi mi tego, dobra.
I spadaj z planszy.
Tak, tak. Ale teraz ja... Nie, poczekaj, ty możesz... A nie, bo on ostrzeliwuje, dobra. Trzeba go dobrze ustawić w takim razie. Ty?
I po tej maszynie.
Dokładnie. Ty masz w zasięgu tyle, ty masz w zasięgu tyle. Okej, możesz się ruszyć jedno pole.
Dobra, teraz ja. I teraz ty.
Teraz może damy ci kopniaka, tylko zaraz zobaczymy tak. Naszym ptaszkiem chyba, co?
Jedna padła.
Już go rozgryzłem. Aha, tylko nie mam zasięgu, co? Stań sobie tu. Może powinienem kimś innym zaatakować, no.
Co tu zrobić?
A, uciekł, to dobrze.
W twoje ręce.
Tak. Teraz masz mnie w zasięgu, a ty nie. Więc...
Albo... Ha. Czekaj, czy to zadziała?
To było niespodziewane.
Nie, odepchnąłem go, to nie fajnie. A.
Moja kolej.
Dwa razy, no, skubaniec.
I po tej maszynie. Pokonałaś mnie na wszystkich planszach. Proszę, powinnaś to dostać.
Super. Wspaniale. Mamy nową figurkę i tak pokonaliśmy napad maszyn Strzałodłoń.
Dobrze się z tobą grało.
Dziękuję wszystkim za oglądanie. Tutaj był ANDZIKS i do zobaczenia.
Plansza jest...
Cześć.